Z dniem pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku w pięknej scenerii Pałacu Lubomirskich w otoczeniu Starego Parku rozpoczęło działalność Liceum Ogólnokształcące w Boguchwale. Gmina, tworząc szkołę ponadgimnazjalną, chce zapewnić młodzieży z gminy Boguchwała i okolicznych gmin kształcenie na wysokim poziomie. Dlaczego to liceum jest takie wyjątkowe? Po pierwsze, nie wymaga się tutaj od uczniów, by interesowali się wszystkim. Nauczanie prawie każdego przedmiotu odbywa się zarówno na poziomie podstawowym, jak i na rozszerzonym.
Przede wszystkim swoboda projektowania własnej ścieżki rozwoju przez uczniów. Uczeń ma pełną swobodę w zakresie wyboru przedmiotów, których podstawa programowa jest realizowana w zakresie rozszerzonym. Nie ma więc tutaj sztywnego przyporządkowania do klasy, którą nazwalibyśmy umownie humanistyczną czy też matematyczno-przyrodniczą. Uczeń może wybrać sobie matematykę, informatykę, matematykę, geografię, fizykę, biologię, fizykę, chemię. Dowolna, swobodna konstelacja, swobodny układ przedmiotów realizowanych w zakresie rozszerzonym.
Dzięki temu, że dyrekcja podchodzi do problemów każdego ucznia indywidualnie, istnieje możliwość zmiany przedmiotów rozszerzonych w trakcie nauki. Dowolność obowiązuje również przy wyborze języków obcych.
Zarówno pierwszego, który no, będzie w istocie kontynuacją języka nauczanego w gimnazjum, ale także drugiego języka obcego. Te języki nie są przypisane do klas, do oddziałów. Istnieje więc pełna swoboda wyboru tychże języków. A wybór jest duży. Język angielski, język niemiecki, język hiszpański i język francuski.
Szkoła stworzyła także uczniom warunki do rozwijania własnej twórczości, kreatywności i zainteresowań.
Między innymi, jak widać za mną w tle, zajęcia warsztatowe z zakresu sztuk plastycznych, na których nasi uczniowie rozwijają swoje talenty i pasje malarskie, rysunkowe, a nawet i rzeźbiarskie. Ponadto w naszym liceum realizujemy cały szereg innych zajęć pozalekcyjnych. W zasadzie z każdego przedmiotu jest cały szereg zajęć dodatkowych, między innymi zajęcia Z historii, również zajęcia na kółku fotograficznym. Uczniowie dzięki temu mogą rozwijać swoje wszechstronne talenty i ubogacać się w każdej dziedzinie wiedzy.
Dzięki temu, że klasy są mniej liczne, wytworzony został klimat do bliskiej współpracy nauczyciela z uczniami. Wyczuwa się tutaj wzajemny szacunek i zrozumienie, a to bardzo ważny element edukacji.
Mogę prowadzić zajęcia z uczniami w małych grupach, w grupach podzielonych na tych, którzy są zainteresowani matematyką, na poziomie rozszerzonym. To jest właśnie ta grupa. Grupa pracuje bardzo dobrze. Rozwiązujemy wiele zadań logicznych, także testów, ale pracujemy także z nowoczesnymi technologiami. Używamy komputerów, rzutników, także nieszablonowych metod nauczania. Mamy też grupę humanistyczną. Ważne jest, że mam kontakt z każdym uczniem. Do każdego zwracam się po imieniu, z serdecznością. Tworzy to specyficzny klimat, który jest tak bardzo ważny w nauczaniu i dlatego, żeby uczniowie uwierzyli w to, że naprawdę szkoła jest po to, żeby uczyć ich nie tylko martwych przedmiotów, ale życia.
Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z liceum w Boguchwale. Jesteśmy ze sobą w tej szkole bardzo zżyci, z kadrą nauczycielską również.
Nasze liceum jest ściśle związane z Uniwersytetem Rzeszowskim. Razem z naszymi pedagogami wyruszamy na, na zajęcia na uniwersytecie, gdzie prowadzimy ciekawe doświadczenia związane z chemią i z fizyką. Myślę, że nasza szkoła zachęci wszystkich do przybycia i dalszej edukacji.
Raz w miesiącu do liceum zapraszani są uczniowie okolicznych gimnazjów na warsztaty w krainie nauki. Wykorzystuje się podczas nich nietuzinkowe formy nauczania, korzystając z dobrodziejstwa nowoczesnych technik audiowizualnych.
Zapraszamy do nas!